Cześć. Dzisiaj mamy dziewiętnastego czerwca, Boże Ciało. Będziemy zaczynać od zwiedzania troszkę Ustki, tam podjedziemy pod latarnię, potem się będziemy kierować na, na prawo, gdzie jest taka druga latarnia, na którą można za darmo sobie wejść. Mam nadzieję, że wiatr nie pokrzyżuje nam plany, bo wczoraj mieliśmy dwadzieścia dwa kilometry normalne, dzisiaj będzie trzydzieści dwa kilometry. Na szczęście północno-zachodni albo zachodni, w zależności tam jak która to będzie godzina, więc dzisiaj będzie jeszcze większe wspomaganie niż wczoraj. A porywy nawet do sześćdziesięciu siedmiu kilometrów na godzinę, to uff, będzie dawać. A słońce parzy już od samego rana.
Nie parzy, nie parzy, kłamie.
Nie, więc nie mamy nawet zachmurzenia, to trzeba było już na wszelki wypadek się od razu posmarować. A tu jesteśmy właśnie w takich domkach. Tu są jeszcze tego typu domki. A tutaj w tyle to osoby mogły się rozbijać właśnie pod namiot. Tam kilka rowerzystów też przyjeżdżało. Pani tam mówiła, że jest tam piętnaście złotych za namiot, osiemnaście złotych za osobę, czyli trzydzieści trzy złote. Wychodzi, jakby ktoś chciał. Jest blisko R dziesięć. No i co? Tam już jesteśmy prawie spakowani i będziemy ruszać wyprawę. Więc zapraszam i do zobaczenia na szlaku. Już wjechaliśmy powoli na rynek. Tutaj jest fajny kościół w Ustce. Dzisiaj Boże Ciało, to troszkę już tam ludzi jest. Widać, że prowadzą jakąś mszę. Tutaj jest kawiarnia, lodziarnia przed nami, a na prawo tam będziemy się kierować na, na główny rynek i port. Sport Max. Napalony dzięcioł masz.
No, napalony dzięcioł.
<laughs>
Mm. Power penis.
Dobra. Magnesy są. Magnes to żeśmy sobie coś, coś takiego niektórzy z nas zakupili. Ja akurat wybrałem ten czerwony, bo był niebieski, ale ten akurat lepiej się prezentuje. <laughs> Sławek też sobie wziął, Dawid też sobie wziął. Kiedyś wymyślał gravele, to będzie plus dziesięć złotych. Ten kosztował dziewiętnaście, to, to pewnie z trzy dychy będzie gravelowy. <laughs> Może od jutra, jak się sezon zacznie.
Tak.
Po Bożym Ciele. Żabka numer pięć.
Tak, żabek ci powiem jest.
Teraz jeszcze jest mało ludzi, bo jest wcześnie rano. Czwartek właśnie Boże Ciało. To idealnie, żeby tak sobie spokojnie pojeździć, bez tłumów. Smażalnia ryb.
Freedom!
A tutaj kiedyś stał kościół.
Fundamenty kościoła.
A tu makieta starej osady w Ustce.
Przełom osiemnastego i dziewiętnastego.
Ulica Domków Rybackich w Ustce.
I ten samochód mi tam potrzebny, ja
Jerzyk. <laughs> Czuć ten wiatr. Ohoho. Dobrze, że nie jedziemy w tą stronę. Trasę tylko w drugą. A teraz tak powolutku, żeby sobie tylko pozwiedzać troszkę. Tutaj jest właśnie przed nami ten most obrotowy, ale kto wie, czy przy takim wietrze on będzie funkcjonować. W sumie co pół godziny on jest ten otwierany, no to by trzeba było dwadzieścia siedem minut też czekać, żeby go zamknęli. To jest no chwilę czasu trzeba by było poczekać. A tu mamy fajną taką małą latarnię w Ustce. Ale zawiewa. Ło! No tutaj jest ten chyba Chopina pomnik. Dobrze mówię, dobrze mówię. Fryderyk Chopin. A tu mamy panią Irenę Kwiatkowską w Ustce. Ustkę chwilę pozwiedzaliśmy. Mała rundka zrobiona po rynku i porcie. Most obrotowy niestety zamknięty z powodu dużego wiatru, co było do przewidzenia. Ale na szczęście to akurat mało istotne, bo do bunkru to i tak trzeba zapłacić, żeby wejść, więc jakoś tam za bardzo nas na to nie ciągnie. Bo wcześniejsze bunkry też jakoś specjalnie nie zwiedzaliśmy i kierujemy się właśnie teraz na Orzechowo.
I mam nadzieję, że koledzy będą mogli bez problemu wejść na latarnię, bo nie pamiętam właśnie, czy tam jakieś zakazy z powodu wiatru były, czy nie, ale chyba nie, tylko po prostu będzie no ich tam <laughs> konkretnie bujało. Niektórym to pasuje, niektórym nie. No zobaczymy, <laughs> czy wszyscy wejdą do góry. Ja już byłem, to nie muszę. A potem jeszcze koledzy sobie zajadą troszkę dalej na prawo od tej latarni w Orzechowie, żeby sobie te wydmy zobaczyć. A od latarni najlepiej tam wejść, bo wtedy idzie się takim fajnym właśnie szlakiem pieszym. Wchodzi się po, po schodkach i potem takie drewniane właśnie są kawałki, gdzie idzie się po takich mostkach do góry i wtedy jest punkt widokowy na tą wydmę. A dziś pogoda dopisuje, więc tam będzie bardzo ładnie.
Wiem, że mamy wjeżdżać czy nie wjeżdżać.
Tak, tak.
Jak to takie działki masz i domki, to po co my tam spaliśmy to?
Znaczy ogólnie tam przy płocie jest fajny singiel, ale to by Dawid pogubił wszystkie szprychy, nie?
No niestety, może niekoniecznie.
To Michał, zdejmujemy saki i lecimy?
<laughs>
Ja, ja odpuszczę, nie?
Bo,
Ja jestem gotów <laughs> to zrobić.
bo tam jest fajnie, tak góra, dół, góra, dół, taki roller coaster, trochę krzywo, trochę zakrętów. Ale miękko, więc jakbyś glebę zaliczył, to ewentualnie na płot, na prawo albo na lewo na miękką glebę.
Nie, ja, ja muszę do domu dojechać, także.
<laughs> No dlatego wybrałem łagodniejszą opcję.
Krzysztunia!
Czuję.
Tak. No i po lewej tutaj macie.
A, to!
No tak, to.
Idziemy, idziemy!
Dobry. Jesteśmy przy tej wieży przeciwpożarowej w Orzechowie, która ma niecałe pięćdziesiąt metrów wysokości. No przy dzisiejszym wietrze to tam może być ciekawie całkiem u góry.
A, z, I to jest ten taki do spania, tak? Czy, czy spa jakieś?
Tak, no.
Nie.
Znaczy chyba, znaczy tutaj chyba spa bardziej jakieś, nie? Ale no, to beczki czasami właśnie fajne takie noclegi są. O, a ci jadą właśnie na, na, na klif tam fajna jest. Ale można się swanić i pojechać tam i tam jest lepsze przejście.
No właśnie widziałem, że tam przejazd taki był.
No. Jest łatwiejsze, bo tutaj jest dużo pod górkę tak ostro ten.
No.
Ale fajny singiel, ale dużo <laughs> pod górkę, więc jak widzisz, już schodzą z rowerów, nie?
Nie, wiesz, ja taki zapakowany, to ja wolę jednak...
Teraz zajeżdżamy właśnie na wydmy w Orzechowie. Tutaj od wieży można się pokierować właśnie zaraz, jak się wychodzi, kierując od wieży wychodząc na lewą stronę płytami betonowymi, potem trochę tutaj płyty jumbo i zaraz na prawo właśnie będzie zjazd, żeby zajechać pod te wydmy właśnie. Tylko rowerem ni- niestety da daleko się w głąb tam nie wiedzie. Tutaj się ten kawałek się da, ale potem trzeba pieszo, jak się do takiej wiaty dojedzie. No, jak nikogo nie ma, no to jeszcze ewentualnie rower można zostawić, ale trzeba się właśnie z tym liczyć, że tam trzeba rower wcześniej zostawić kawałek i jakieś, no dwadzieścia minut mo może zejść, pójść tam i, w to, i z powrotem. Więc jakbyście chcieli sobie zobaczyć te wydmy, to dobrze jednak jakieś zabezpieczenie mieć, bo tutaj już jest właśnie ta wiatka. I tutaj już jest właśnie informacja i po prawej stronie tutaj po schodkach do góry się wchodzi właśnie na ten punkt widokowy wydm. To macie informację, jechaliśmy z Ustki na Zapadłe, wtedy jechaliśmy tutaj do góry, Orzechowo, teraz trochę zjechaliśmy właśnie tu na prawo, tutaj ten kawałek i właśnie jesteśmy tu. I teraz właśnie koledzy idą do góry schodami, żeby sobie właśnie te wydmy zobaczyć. Tutaj szlak jest oznaczany na drzewach taką zieloną kropeczką z białą obwódką. No i fajnie tam jest, nie? No tak Andrzej się chwilę wahał, ale mówię, no warto sobie zobaczyć. Dzisiaj ładna pogoda, fajnie wieje, to te drzewa pewnie korony będzie widać, jak fajnie zawiewa. Jest taki taras, punkt widokowy, więc no warto sobie pójść zobaczyć, jak się jest tutaj na miejscu. Tylko tak jak widzicie, no tutaj wcześniej trzeba zostawić sobie rowery, bo wchodzić tam do góry jest naprawdę mało wygodne z obciążonym rowerem i no jak ktoś koniecznie chce, no to musi, bo tutaj tu jeszcze po prawej stronie da się wejść. Potem jest, są drewniane mostki, nieźle, jest chwila takich plażowych piachów, kawałek jeden, ale to się po prostu przeprowadzi, jak to typowo przez piachy. I potem jako tako się dojść, tylko że dużym trekkingowym rowerem będzie trochę ciasno, zwłaszcza jakby tutaj było dużo ludzi, no to się w życiu nie zmieścicie z innymi osobami, nie? Bo te mostki są naprawdę wąskie, typowo tak, żeby się e, piesi normalnie tylko wymijali, a nie żeby jeszcze tam rowerem przejeżdżać i czy tam prowadzić rower i z pieszymi wymieniać, nie? Więc by mogło być trochę irytująca sytuacja, to warto mieć to na uwadze. No, muszę okulary założyć, bo aż piasek leci w oczy. No.
Oż ty jeden.
Ja sobie okulary założę, bo aż piaskiem dostaję, nie? Uff, ale daję, co? <laughs> O, o. Słońce grzeje, ale przy takim wietrze, ale widać po falach, pięknie po prostu. Po prostu szok.
Telefonu trzymać.
<laughs>
Trzęsie się łapa.
Dobrze, że na plecach to mamy dzisiaj, o, ale piachem daję. O, pfu. Dobra, trzeba uciekać. Ale to jest położenie płyty betonowych, praktycznie jak asfalt, nie?
A ja robiłem, to dopiero teraz się schowałem w buty.
Jest takie fajne zacisze. Stacja, stacyjka rowerowa w Towno.
Dobra, jakby chciał, siodeł, jakby chciał siodełko, nie, to masz tam.
Jak tam koła?
No właśnie tak patrzę, kurwa, buja mi nieba. Ale ja tutaj na, ale ja tu na ramię widzę, nie? Takie wiesz, trudniejsze. No i
Ale tutaj płyty to mają konkretnie położone, nie?
tutaj to tak, no.
A naprawdę równo.
Może, może wiesz, może się zmieniła ta R dziesięć przez kilka lat.
I mamy już rower. dwadzieścia sześć i dziewięć kilometra na liczniku. Ruszyliśmy o dziewiątej. No troszkę zwiedzania po Ustce nam czasu zajęło. Latarni i tych wydm. Z trzy godzinki zeszły. Ale jeszcze tylko sześćdziesiąt dwa kilometry, więc nie tak źle. Słowiński Park Narodowy. Dobra, bilety mam zakupione.
Flora i fauna jeziora Gardno. Punkt edukacyjny. Dokładasz kamyczek?
Tak, ja, do, ja dołożę.
<laughs>
Ja właśnie dołożyć kamyczek.
No dobrze, dołożymy kamienia.
Czołpino. Rower sześć i pół, Gardna. Smołdzino. Zaczyna zawiewać, ale tutaj widzę jakieś dołgie małe. Ło! Uh! Zawiewa. Było jezioro Dołgie Wielkie, sto pięćdziesiąt sześć hektarów w centralnej części parku.
Kierujemy się teraz zielonym szlakiem właśnie, żeby zobaczyć, czy uda nam się dojrzeć ten zatopiony las. Bo szlak mieliśmy poprowadzony tylko do tamtego jeziora. I trzeba było się trochę cofnąć i zjechać właśnie na prawo tym zielonym szlakiem. No, te wydmy są, dlatego tego wiatru żeśmy nie czuli tak.
Łeb urwało.
To już był.
<laughs> No właśnie słyszę, że nawet nie ma co za bardzo iść, ale...
Jeden, jeden korzeń był.
<laughs>
<laughs> Nie, to trzeba prawie trzy kilometry cisnąć tam.
No nie poszczęściło się z tym. Ledwo szli tam z dobre dwa kilometry, dożyli może jeden korzeń ledwo wystający, za duże fale, za mocny wiatr. W ogóle przewiewało tam strasznie ich. Piasku w butach od groma. <laughs> Dobrze, że tak w lesie się ukrywa trochę człowiek, nie?
Ale zaraz z lasu wyjeżdżamy.
Ja wiem, i potem zjeżdżamy w dół i trochę do góry, więc nam przyławali ten wiatr. Ale od morza też odjeżdżamy trochę, to, to też trochę inaczej będzie. Ło! Teraz jedziemy takim gruzowym szutrem. Dzisiaj to w sumie chyba naprawdę wszystko zaliczyliśmy, bo mieliśmy asfalty, bruk, leśne drogi, szutry, płyty jumbo, płyty betonowe, piachy, korzenie. Zatrzymaliśmy się pod takim sklepikiem R dziesięć, po drodze akurat jest otwarty, nawet w Boże Ciało. Rowerzystów masa, nie ma co się dziwić. No, teraz był kawałek, gdzie się nic nie działo, a wcześniej właśnie te szutry, ten, jak ktoś się nie zatrzymał w tej restauracji, to tym bardziej. I czekamy teraz na pozostałych kompanów trasy, bo się gdzieś tam z tyłu zagubili. I sobie właśnie wypijemy może jakąś zerówkę, albo coś właśnie dla ochłody. Ja i tak muszę sobie coś właśnie kupić do picia, bo kurczę, Sparzył się człowiek trochę i pre-, praktycznie w żadnej żabce nic się nie zatrzymywaliśmy, no to tak się dużo nie, nie piło, nie kupowało takich rzeczy. Tam jedną zerówkę miałem ze wczoraj i tyle. Więc trzeba trochę naładować baterię i się nawodnić, bo jeszcze nam zostało jakieś tam dziewiętnaście kilometrów do Łeby. I potem relaks. Dzisiaj może będziemy około osiemnastej w kwaterze, więc wcześniej trochę się odpocznie. Jutro będzie lżejszy dzień, ale jeszcze zobaczymy jak z trasą, więc to wszystko się jeszcze okaże. Przystań kajakowa, ujście rzeki Łeby. Pomost z widokiem na wydmę. W lewo jeden kilometr. Czyli to jest to, co pani nam proponowała. Troszkę zrobiło się piaszczyście, więc mamy spacerek. Uff. I udało się przedostać, dojechaliśmy punktu widokowego. O.
Tam jest Kalifornia. Trzymaj czapkę, bo śpiewa.
To jest sukcesja na torfowisku wysokim. To jest przystanek osiem na dziesięć ścieżki przyrodniczej Żarnowska.
<laughs>
Się złamał jechał. Wy nie umiecie, to trzeba mieć masę do tego. sto siedem. Do takich pomostów i do...
Ale tutaj szuter to jest po prostu piękny. Gładki jak asfalt. I zaraz będzie zbawienie. Asfalt. Tutaj trochę też taki średni kawałek. Kamienisty, piaszczysty. Pełno dziur. O! Od razu lepiej. Uff. Wjechaliśmy do Łeby. Dojeżdżamy teraz do noclegu. Pani jednak zamiast pokoju daje nam jednak domek, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Niby siedemdziesiąt złotych od osoby, to nie jest tak źle. Też Dawid ma małe problemy techniczne, bo tak jak mu poszła jedna szprycha, tak dwie się już poluziły znowu też. Te piachy nie pomogły na pewno, jak te koło wywijało na lewo, prawo. I dojechaliśmy do Nowęcina. Tutaj pani da-, dała właśnie nam domek. Tutaj jest fajnie tak ogrodzony, mamy ła-, ławeczkę, taki właśnie jakby taras. Tutaj nawet jest mały grill, czyli możemy sobie coś tam zrobić właśnie w grillu, jakbyśmy chcieli, i prawdopodobnie, kto wie, czy tak nie zrobimy. No nawet suszarkę mamy, jakbyśmy chcieli sobie przeczyścić ciuchy. Tutaj widzę, nawet jest kran, woda, żeby coś przemyć. I czekaj. Tutaj jakby był jakiś wąż, ale nie, nie widzę wąża. Nie, węża akurat nie widzę. Już myślałem, że może i sobie rowery nawet przeczyścimy. Ale fajna miejscówka. Tak na poboczu, cisza, spokój. I ideolo normalnie. A w środku tutaj mamy jeden pokój. Coś takiego. To jest os-, jednoosobowe łóżko. Tutaj podwójne. Ale czysto, ładnie. Elegancki domek, nie?
Bardzo fajne.
Wszystko jest, co by się chciało mieć. Pełno gniazdek przy każdym łóżku. <laughs> Mikrofala, lodówka, normalnie elegancko. siedemdziesiąt złotych za osobę to się trafiło. A potem mamy W C. Też prysznic, wszystko, umywalka.
Więc mamy elegancką miejscówkę na dzisiaj. Teraz trzeba tylko ogarnąć zakupy i można sobie już odpocząć po dzisiejszej trasie. I żeśmy ogarnęli sobie zakupy. Domek już widzieliście, jak dojechaliśmy na miejsce, jak to mniej więcej wygląda, całkiem fajnie. Tylko potem jeszcze wykombinujemy, jak tutaj sobie rowery zabezpieczyć. Postanowiliśmy sobie właśnie zrobić grilla. Dawid tam już rozpala. Więc dzisiaj zjemy sobie trochę kiełbaski, kaszanki. Troszkę trzeba sobie też normalnego trochę jedzenia jeść. Nie można ciągle po restauracjach. Zresztą też jak samemu tak się zrobi, to też i taniej wyjdzie, nie? Jutro będziemy na pewno jechać do Jastrzębiej Góry, ale też musimy rozwiązać problem ze szprychami Dawida w tylnym kole, więc też pierwszy cel to będzie zajechać do serwisu rowerowego, aby właśnie do tej Jastrzębiej Góry dojechać, a potem to już do Gdańska, Oliwy następnego dnia to nie powinno być problemu. Tym bardziej, że już będziemy jechać tutaj po naszych terenach. A jak się będziemy trzymać R dziesięć, to w większości przypadków tutaj już jest dobra nawierzchnia i raczej już takich wyboi korzeni, gruzu nie powinno być. I też piachów, gdzie te koło właśnie by mu wybijało i co mogło zagrozić, aby kolejne szprychy poszły. Ja się będę dzisiaj z Wami żegnać i do zobaczenia jutro. Cześć!